Armin Chabzda jest z nami. Arminie, zapraszam cię. Dotyk emocji. Ha. No właśnie, co daje masaż?
Ha, masaż. Masaż y, daje nam chwilę na wstrzymanie, pobycie ze sobą, y, bycie tu i teraz, bo ten czas, kiedy, który spędza, spędzamy na masażu, to jest czas tylko dla nas. Y, to jest chwila, kiedy możemy pozbyć się emocji, możemy pozbyć się traum, wszystkich przeżyć złych, które, złych doświadczeń, które nas dotykają. Ale też masaż może wpłynąć na zmianę naszego życia, bo mam takie, sporo takich osób, które poprzez masaż zaczęły patrzeć na swoje życie w całkiem inny sposób. Całkiem wyciszyły się, uspokoiły wszystkie.
Może pewne drzwi się otworzyły też, tak? W sytuacji, kiedy wydawało się, że wszystkie są zamknięte.
Generalnie to zawsze śmieję się z tego, że ja jestem tylko takim psztyczkiem, który pokazuje ludziom inną ścieżkę, in, inny tor, którym mogą się poruszać, bo nie zawsze to, co mamy w życiu, tak naprawdę jest nam do końca potrzebne. Czasami warto się zatrzymać, czasami się cofnąć troszeczkę w tył, spojrzeć całkiem z innej perspektywy.
I jak mówi Joanna, nauczyć się puszczać.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, puścić, oczyścić. Nawet nasze biopole możemy oczyścić przez masaż.
Fantastycznie. Gratuluję ci serdecznie. Dziękuję, że jesteś.